W BioCam zajmujemy się tworzeniem pierwszej komercyjnej polskiej kapsułki endoskopowej. Nad tą technologią pracuje wiele ludzi, zarówno inżynierowie, menadżerowie, jak i lekarze czy młodzi medycy. Wierzymy, że kiedyś kapsułka endoskopowa może być złotym standardem badań przewodu pokarmowego. W tym roku BioCam w ramach programu Go4Poland oferuje staże zarówno w dziedzinie Research and Development, jak i w samym rozwoju biznesu. I właśnie takie staże pomagają wdrożyć się w branżę medtech. Uczymy właśnie stażystów analizy, uczymy działania zespołowego, uczymy podejmowania własnych decyzji.
Jest to świetny sposób na wsparcie młodych ludzi w rozwoju kariery zawodowej, ze względu na to, że wszelka aktywność, czy też na studiach, czy podczas warsztatów organizowanych, czy przez firmy, tak, właśnie przez organizacje takie jak Go4Poland, stwarzają niesamowite możliwości, żeby po prostu młodzi ludzie sprawdzili się w swojej niszy. Więc jest to szansa zarówno dla firm, jak i dla osób mentorujących, żeby po prostu wyłuskać tak naprawdę te najbardziej wartościowe osoby.
Polska jest jednym z liderów, jeżeli chodzi o data science czy machine learning. Wchodzimy na coraz szersze rynki, na rynki tak naprawdę globalne, dzięki czemu ci ludzie mogą tak naprawdę robić międzynarodową karierę w swoim rodzinnym kraju. Więc uważamy, że powinniśmy to wykorzystać jako magnes, żeby takie osoby przyciągnąć i zatrzymać u siebie.